Witam, witam wszystkich w nowym, na nowej wojnie. Nie zapomnijcie dać subcia, łapci w górę, no i dzwoneczek. Zobaczmy, co tutaj mamy. Może rozjaśnijmy troszeczkę sobie ten telefon. Nie, ten to nie dla nas. No jest tu parę takich, więc można sobie coś tu wybrać. Hmm. Cała kolorowanka, więc zagrajmy żółtymi. Albo dajmy sobie jeszcze na wszelki wypadek drugiego lekarza. I zobaczmy. No dobra, to zaczynamy. Na szczęście Quintus legł w gruzach. Bierzemy się za Isarnię. Dobra, Isarnia też powinna paść. I teraz bierzemy się tutaj. To próbujemy drugi raz ich, trzeci raz ich załadować. Niepotrzebnie te zielone. Hmm, troszeczkę zbrakło, troszeczkę. Dobra, teraz coś tu się uda załadować. Miejmy nadzieję, że nikogo nie wskrzesi. Dobra, podleczamy się. I cała moc tu na niego. Johna pójdzie bez problemu ściągnąć potem.
No i teraz pełna moc na Johna. No dobra, pierwsza, pierwsza walka za nami. Jakoś poszło. Tu jest drugi taki, zaś fioletowy. Żółtych nie mamy. Spróbujmy tym razem niebieskich. Niebieskich na Alzara i... Hmm, hmm, hmm. Może coś na wel zielonych, może byśmy coś tu dali. Albo zaś te nasze fioletowe. Będziemy mieli zaś dwóch lekarzy. To jednak manna bardzo szybka, więc trzeba trochę mieć w zanadrzu tych lekarzy. Hm. Jedno złożenie niebieskich, fioletowych. Tu nam podpowiada, no to zobaczmy, co nam podpowie ciekawego. Niewiele, niewiele. No dobra, zobaczmy, czy tu wejdzie niebieski diament. No niestety nie. Spróbujmy jeszcze raz. Wszedł, ale już Quintus nam ostro pociągnie. Uda się, żebyśmy teraz odpalili? Nie. Vivien i... Dobra, och, Magni już leży. Jeden z lepszych. Quintus nam pociągnie drugi raz, Wel. No i tu walka będzie pozamiatana. Nim zdążyliśmy coś zrobić, to nas zmietli. No niestety, zdarza się tak. No to jedziemy dalej. Tu pójdziemy czerwonymi. Naszymi czerwonymi i zobaczymy, co tu, co tu nam przyniosą te czerwone.
Znowu kolejne nie za wielkie rozdanie czerwonych. No, na szczęście coś tu podeszło. Myślę, że teraz załadujemy trochę tych graczy. No dobra. Ach, nie zaznaczyliśmy nikogo, ale do, dobrze się stało. Widzicie, jak to jest. Biją tego zawsze co nie mają. Na szczęście tu troszeczkę tych czerwonych jest, to jakoś, jakoś ciężko, ciężko, ale walczymy. Co nam przyłoży? Marianka kogoś nam ściągnie. Nie, na szczęście. To bym się zajął Bel, bo ona nam dużo, dużo miesza. Dobra. Zielony na czerwonych powinien pójść elegancko. No dobra, trzecia walka poszła do przodu. Na szczęście. Szkoda, że tamtego się nie udało. Próbujemy teraz tego. Fioletowymi zagramy sobie. Od razu diamencik na starcie. Super, załadujmy sobie tych fioletowych. I wszystko na Kuszenka, który nam tu najbardziej zagraża, bo jak zacznie leczyć, no, takie rozdania to ja lubię, to tam fajnie się bije. Jakoś naprawdę ostatnio ten fioletowy to nam sprzyja. Fioletowy nam sprzyja.
Pięknie poszła ta walka. No dobra, zobaczmy. Ktoś już go nam tu zajął. Tu, tu, tu. Co to się stało? No dobra. Zajęli nam, to bijemy to, co mamy. Idziemy zielonymi. Zielonymi. Melendorka, choć jakiegoś lekarza. No. Tor powinien paść. I tak też się stało. Niepotrzebnie tutaj takie idą na Cypriana, który zaraz odpali. Uff, ale Melendor padł na strzała. W sumie niedobrze, bo to nasza lecząca postać. Podbijmy Holgalem, zmniejszmy im. Pewno sobie ściągnął Posejdona. Będzie nas tu zabijał na strzała. Jeszcze się odrodził. Ktoś mówi niedobry Posejdon, niedobry. Nie no, ucieczki. Ucieczki to my zrobić nie chcemy. Elkanel leży. Co nam tu się włącza? Coś to. Coś, co nie chcemy. Na Cyprianka, który padł, i Kwaga. Przesuńmy tu do góry. Nie weszedł. Chciałem zrobić diamencik jeszcze na koniec, ale się nie udało. No dobra. Piąta walka też poszła i została nam ostatnia. Szkoda by tu było tego dobijać. Poczekajmy, niech sobie ktoś dobije, a my zaraz tutaj. No na razie to za dużo punktów <laughs> nie mamy.
Muszelka. Jest ktoś, kto by mógł to dobić. No nikt się nie garnie na dobicie. No trudno, no dobijmy. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Szału już nie mamy. No ale to i tak trzeba będzie chyba fioletowymi pójść. O. No dobra, załadujmy sobie te fioletowe. Są na Alzarka. Jeszcze raz na Alzarka. Bo będzie trochę truło, czy tą Vivien nam ściągnie. Zdążymy? <laughs> Chyba zdążymy. No dobra, tak, tak, tak. I powinniśmy ich wykończyć. No dobra, takim sposobem poszedł reset. Zobaczmy, ile mamy punktów. czterysta sześć. czterysta sześć, u nas jeszcze troszkę ataków jest. sześćdziesiąt jeden na czterdzieści jeden, więc, więc powinno być dobrze. Dzięki, dzięki. Zobaczymy się potem, jak wygramy, to pokażę wam jeszcze skrzyneczkę i co tutaj dało. To do później.
Co tutaj nam dało? No szału nie ma. Zobaczmy jeszcze kuferek. Strzałki, kompasik, ładnie. sześć, sto, symbol, flaszka. Ciekawe ile kluczy, jeden. No pięknie, strzałeczki, kompasik. sześć, sto. Takich nagród więcej. Zwycięstwo. Zobaczmy jeszcze, jak to tu wyglądało. Takie przemieszane. Dziewiąta pozycja.